Witajcie, kochani. Oczywiście, jak zawsze, z kawusią. Przynajmniej w większości kawusia. Jak widzicie po tytule Haul z Lidla. Tak, pojechaliśmy do Lidla. Pół dnia siedzieliśmy w domu. I tak cały czas mówię, kurczę, trzeba jechać po chleb i po mleko, po chleb i po mleko. I tak widzę, ta chmura idzie, idzie, idzie. Już prawie jest nad Łęczną. Mówię, dobra. Mówię, pakujemy się, idziemy do Lidla, bo przecież jak nam lunie, to już nigdzie nie pójdziemy. Nie będzie dzisiaj kolacji ani śniadania. I mojej kawy bez mleka nie będzie. Z mlekiem raczej. Tak. Dojechaliśmy do Lidla. Jak lunęło. To było tak słychać w Lidlu, jak grzmi, pada. Yy, przez szybę oczywiście czarno. Mówię, nic nie ma, to teraz się co spieszyć. Zakupy zrobiliśmy. W sumie nieduże, ale mówię, nagram dla Was, <clears throat> bo dawno nie nagrywałam hauli z Lidla. W tamtym tygodniu nie nagrywałam na pewno. Tak, a, a ten. A robiliśmy zakupy, no właśnie. I oczywiście u nas cały czas pada, ale już jest jaśniej. Wychodząc z Lidla oczywiście lało jak z cebra, ale tak momentami przestawało, tak powiedzmy, że w połowie przestawało, więc szybko czmychnęliśmy do, sklep- do samochodu i do domu. Oczywiście ręka, minęło tydzień od mojego skręcenia. Muszę uprać moją tą. Boli mnie już dzisiaj w miarę mniej, <clears throat> ale łapiąc zakupy, żeby szybko wpaść do samochodu i nie zmoknąć za mocno. A miałam sandałki, to wiecie, sandałki i woda, kiepski pomysł. Więc trochę sobie naciągnęłam i troszkę mnie boli. <clears throat> Ale nic, damy radę. Muszę rozpakować zakupy. E, oczywiście woda, zgrzewka wody dziewiętnastka. I następna rzecz, ręcznik papierowy. Dużych zakupów nie mamy, dosłownie naprawdę wydaliśmy siedemdziesiąt cztery złote. Więc to naprawdę jest mało. E, ziemniaczki z, z Lidla. Jakoś tak wiecie, co nie mam weny na nic. W ogóle mam dzisiaj takiego lenia. Rano byliśmy w Auchan na zakupach. Kupić wyprawkę do szkoły. Tak, już wiemy, że Krystian będzie w czwartej B. Znamy już nazwisko wychowawczyni. Więc fajnie. Wesoło będzie. Mam nadzieję, że ta szkoła trochę potrwa, bo nie wiem, czy ja drugi raz to nerwowo wytrzymam.
Mhm, mhm. No, Lidl, oj, waszą to w sumie nie pokazywałam, bo to tylko zeszyty, jakieś tam długopisy, blok, yy, dwie pary majtek, dwie pary skarpetek, jakieś spodnie dresowe, bo były po trzynaście złotych, więc wiecie. Gouda. A, i, i dziesięć pączków, bo byliśmy tacy głodni, że złapaliśmy dziesięć pączków. Krystian poleciał jeszcze do K F C, po jakieś tam nuggetsy i frytki i po prostu pół drogi żarliśmy to wszystko. Bo wpadłam do domu, zrobiłam obiad, jeszcze kupiłam w ogóle na obiad, nic nie przygotowałam. Kupiliśmy jakiś słoik kop-, klopsików, te kops-, kopsiki, <laughs> kopsi, o matko, klopsiki, tak, klopsiki w sosie pomidorowym. No powiedzmy, że w smaku okej. Nawet Wojtek zjadł, to chyba nie było takie złe, bo Wojtek ostatnio porzuca mięso. Wyobraźcie sobie, że w ogóle nie chce jeść kanapek z wędliną. Yy, parówki, nie mam dzisiaj parówek, więc wam yy, parówki te piratki jak kupujemy, jest ta skórka, taka otoczka, nie ta taka plastikowa, tylko ta mięsna. To trzeba było mu tą otoczkę ściągać, żeby on zjadł parówki. Yy, wczoraj dostał na obiad yy, kopytka z sosem takim, powiedzmy, a la potrawka z kurczaka. I po prostu jak poczuł, że jest tam mięso, to już nie chciał zjeść tego obiadu. Potem zjadł naleśnika jeszcze. No. Takie cyrki robi. A ja tak, i wzięłam na dzisiaj właśnie y, dzieciom ugotowałam makaron i te klopsy. Powiedzmy, że mniej apetycznie wyglądają, no ale nie wiem, czy Krystek nie jadł ich, bo mogę najadać się nuggetsami. A ja zrobiłam fasolkę po bretońsku, bo już mojemu mężowi się marzyła. Stwierdził, że trochę pomidorowa, inna niż mamusi. Inna niż mamusi. No ale cóż, powiedział, że jest dobra. Chyba wiedział, że jak powie, że jest niedobra, to więcej mu w życiu nie zrobię, a to jest pierwsza fasolka, jaką w życiu mu zrobiłam po bretońsku. A że znalazłam w przepisie, że może być fasolka z puszki w sosie pomidorowym, mogą być pomidory z puszki, więc jak mam to jeść, to i, i jadł, i żyję. No dobra. Więc takie dzisiaj, a wczoraj byliśmy też na, w Lublinie za rowerem dla Krystiana, więc wróciłam, zrobiłam naleśniki. Więc to wypadałoby ją to jakiś obiad tym chłopom moim zrobić. Gorzej z Wojtkiem, bo po prostu mięso jest B. No tak. Polędwiczka, salami i piratki z szynki indyka. Szynka z fileta indyka. No.
A tak. Dwa razy hamburgery drobiowe. Może tam skład mocno rewelacyjny nie ma, ale mojemu mężowi się marzą ziemniaki z tymi kotlecikami i z cebulką. A miałam zamrażarkę rozmrozić i ją umyć, bo mi Wojtek ostatnio, albo ja nie zamknęłam, albo Wojtek otworzył zamrażarkę. I nie szczaiłam się w ogóle, że coś lodówka za głośno chodzi i za mocno chodzi. I jak otworzyłam zamrażarkę, to się załamałam. W życiu nie widziałam tyle lodu w zamrażarce. I staram się teraz systematycznie wyjadać to, żeby jak najmniej można było wynieść i rozmrozić. Ja chyba to nawet na którymś filmie mówiłam, że mam w planach myć lodówkę i dalej mam to w planach. Tak, tak. Ale teraz mam rękę chorą, więc nie mogę. A mąż miał mieć we wrześniu urlop. I cały czas mówiłam, a przyjdzie urlop, będziesz miał tydzień, umyjemy okna, popierzemy firanki, zmienimy pościel, posprzątamy tak na glanc. Mhm, mhm. Siedzi teraz ze mną, a ja nic nie mogę robić. Ale się nagadam. W sumie co, już tam wczoraj myślałam o tym, że kurczę, nie mam takiego gadanego już dawno, w ogóle nie siadłam, nie gadałam i w ogóle nie gadałam i nie gadałam. Mąka. Miałam deka mąki w domu. Mam naleśniki zużyłam. Druga mąka. Zjadłabym jakieś ciastko. W ogóle chyba chodzi za mną szarlotka. A cena jabłek jest zabójcza. Więc może szarlotkę zrobić z czymś innym. Banany są tańsze. Szarlotka z bananami. Musiki. Mam cztery musiki takie, bo w aplikacji było, że cztery za dwa. Więc wzięłam chłopakom musiki. U nas bardzo chętnie wchodzą na takie długie śniadanko albo na przekąskę, jak gdzieś wychodzimy. Słynne mlek, masło M R. No nie, nie, to tylko siatka leci. Nie przejmujmy się tym. To tylko trzy mleka lecą. Yy, worki na śmieci bardzo spoko. Dobrze nam się trzymają. I oczywiście trzy sztuki mleka, dwu, nie, półtora procentowego. W ogóle się zastanawiam ostatnio, bo u nas w Lidlu, potem lepiej widać, przychodzi takie mleko, widzicie, takie po przejściach. I po prostu, what is this? O co chodzi?
Co w tym mleku się dzieje w transporcie? No dobra. Następną rzeczą coś takiego, nie wiem co to jest. Wafelki z siedemdziesięciosiedmioprocentowym kremem orzechowo-kakaowym i trzema procentami chrupkach ryżowych siedem sztuk. Było z za złoty siedemdziesiąt dziewięć. No, po terminie. Było ważne do trzydziestego lipca dwa tysiące dwudziestego roku, ale to nic. Do kawy akurat, bo coś mi się chce. Tylko jeszcze nie wiem co. Dziesiątkę jajek. Mój mąż sobie wziął czekoladę i mówię do niego, hmm, tak się patrzę na tę czekoladę, hmm, ale ja nie mam jej na liście. No to se weź coś, przecież ja ci nie bronię. Mówię, jak będę chciała, to sobie wezmę. Proste i logiczne. Makaron. I jeszcze jakieś ciastka jedna. Za złoty czternaście. Sprawdźmy termin. A, to do maja. To są jakieś ciastka z kremem kakaowym. Takie a la markizy. Zje się. Dwa razy chlebek. Taki chlebek. E, wzięłam, chociaż mówiłam, że go więcej nie wezmę, bo w tamtym tygodniu go kupiliśmy. Trzy sztuki. W czwartek jak kupuję trzy sztuki takiego chleba, to zazwyczaj do niedzieli, do poniedziałku nam starcza do te trzy chleby. <clears throat> No tak różnie. No dobra. <clears throat> I my go kupiliśmy. No i siedząc w sobotę na działce, jedliśmy śniadanie. No ja tak się patrzę na ten chleb. Tak leżał o tak o. Ja tak się patrzę na ten chleb i się patrzę i tak mówię, ty patrz, on jest w pleśni. No i okazało się, że niestety mieliśmy chleb z pleśnią. E, niestety zjedliśmy kawałek tej, tej pleśni, ale jak widzicie, żyjemy wszyscy. Tak, później się odkażaliśmy. E, ten chleb był w pleśni. Drugi chleb, który miałam ze sobą na działce, też był w pleśni. I jak wróciliśmy do domu, to zobaczyć trzeci chleb, to też był w pleśni. Nie wiem, chyba był ciepło spakowany i był calusieńki, chyba zapocony. Nie wiem, co się stało, bo do tej pory nic nam się nigdy nie działo. Dzisiaj obejrzeliśmy chleb z każdej strony, nic nie ma. Mam nadzieję, że dotrwa do jutra, żebyśmy mieli chociaż śniadanie. Bo będzie trzeba rano lecieć po coś.
Tak. Trochę szkoda. No ale cóż, musieliśmy podjechać z działki do Urszulina po chleb, bo byśmy nie mieli już na kolację coś, bo dwa chleby. Zaczęłam oglądać, no mówię, no tu kawałeczek, tu zarodek, tu zarodek, tu zarodek. Mówię, no dobra, mówię, mówi się trudno z tym chlebkiem. Więc tak jak mówię, dwa chlebki. I ostatnią rzeczą, jaką Wojtek toleruje z pieczywa, trochę zgniotłam mu, bułki mleczne. Kupiliśmy w Lidlu. No i tyle. Powiem wam, jakaś chyba przez tą pogodę ja w ogóle, w ogóle jakaś taka jestem. Tak. Mm. W ogóle pojechaliśmy do Felicity, myślę, no coś se kupię. Tak w sumie połaziłam trochę po sklepach, ale mnie po prostu irytuje, wkurza noszenie tych maseczek i wejść tak do Felicity i połazić pół dnia, to przecież ja bym się zadusiła w tej maseczce. Ja nie wiem. W sumie jedną rzecz upatrzyłam i niedużo, ale piętnaście złotych jest tańszy na internecie to, więc w sumie niedużo, no bo mówię, koszta wysyłki pewnie będą. Kurtkę taką na jesień, fajną butelkową zieleń w kary. Ale nie powiem, kurna, powiedziałam wam, nie wykupcie mi rozmiarów. <laughs> A wy tam wszyscy szczupli. No, więc tak. E, dzisiaj miałam chleb. Tak, chyba w ogóle muszę siąść kiedyś do was, kiedyś. W najbliższym czasie siąść, pogadać trochę, poopowiadać co tam ten. W ogóle ja miałam tyle do was jeszcze. Q and A leży, leży, leżą te pytania i tylko przekładam ten zeszyt z tymi pytaniami. Ja cały czas pamiętam, że ja nie skończyłam tych pytań. Pamiętam te pytania, pamiętam, że mam nagrać i po prostu tylko nie mam kiedy siąść na spokojnie nagrać. Bo ostatnio jak Wojtek śpi, to ja sprzątam, gotuję, prasuję i wszystko. I piję kawę. Tak. I a w ogóle w tym tygodniu tak nam daje pospać. Po prostu zwlekamy się o ósmej rano i ja nie mogę sobie potem dnia zorganizować, bo o dziesiątej tak naprawdę kończy nam się śniadanie i Wojtek zaraz idzie spać i o, takie miałam w ogóle zarąbiste plany na ten tydzień. Myślę, a jest w domu, mówię, coś tam porobię. No ale tak, sprzątać bardzo nie mogę. Zaprasowania nie ma chętnych. No ale nic, może się to ktoś rzuci na to prasowanie, chociaż ja trochę częściowo. Ale we wtorek. Yy, u nas był w Ciuchlandzie po złotówce. I chciałam iść. Już się naszykowałam. O dziewiątej lecę. Będę pierwsza tam stała przed drzwiami i kupię wszystko.
No. Nawet miałam pieniądze naszykowane. Gdzie ja rzadko mam w portfelu pieniądze. Mhm. Miałam naszykowane i co? Tak lunęło, że tak popatrzyłam. Nie, nigdzie nie idę. Aż takiej potrzeby nie mam. No. I miałam dzisiaj w ogóle poskładać coś, yy, w sensie ciuchy. Miałam zrobić przebiórkę ciuchów, bo mam tyle ciuchów, których nie noszę. A ile ja jestem taka, że mi je szkoda. A może kiedyś założę, a może do niektórych schudnę. Też tak macie? Powiedzcie, że też tak macie. Poszłabym na zakupy, coś bym sobie kupiła, ale tak naprawdę ta szafa jest pełna wszystkiego i jeszcze u Krystiana w pokoju jest zajęta szafa moimi ubraniami. I w ogóle torebkę chciałam na jesień i co? Pełna szafa ciuchów i pełna szafa torebek. Nawet przeszła mi przez myśl, że kurczę, a może to tak po pięć złotych posprzedaję. Których się nie mieszczę, to przecież kiedy ja schudnę do tego? No, tak po pięć złotych bym posprzedawała. Tu pięć złotych, tam pięć złotych się nazbiera na coś. Mhm, jestem genialna, co nie? <clears throat> Dobra. Słoneczka moja. Słońca nie ma. Jesień idzie. Dzieci do szkoły. No dobra, chyba tyle. Nie będę was zanudzać, bo powiem ci, wam, ci, wam i wam wszystkim, że coś mi nie gadane dzisiaj jest w ogóle tak. Skończyły mi się e, nauki na prawo jazdy. Tak, zapłaciłam część pieniążków, resztę dopłacę po wypłacie. A że ręka mnie boli, więc nie piszę się na razie na jazdy. Jezu, ja nie wiem. Powiem wam, że jednej strony bym chciała już siąść. Liczę, że będę ten fenomen, że siądę, ruszę i będzie w ogóle luksus. Z drugiej strony trochę mam obawy, że siądę i oh my god, co ja robię. W życiu wsią- nie wsiądę w ogóle z kimkolwiek do samochodu, jak ja będę kierowała. I muszę się zacząć uczyć testów. Na razie czytam te książeczki, czytam te znaki, bo mam z niektórymi problem, żeby zapamiętać. Na przykład zakaz zatrzymywania się i zakaz postoju. To takie kółeczko z krzyżykiem czerwonym i niebieskie tło. Myślę, że wiecie, o jakie chodzi. I z taką kreską jedną. Tych dwóch znaków nie mogę zapamiętać. A reszta liczę, że jakoś tam, jakoś tam. <clears throat> No właśnie, jakoś tam. No nic.
Idę. Idę to pochować. Idę coś porobić. A Wam życzę miłego oglądania. Wiem, wiem. No ale dobra. Trzymajcie się, moi kochani. Do zobaczenia w następnym filmie. Pa!